Siemanko, widzę w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj wam powiem... Ej, czekaj, weź mnie na łyżkę i mnie tam wrzuć na górę. Dzisiaj troszeczkę robimy z workami do świń. Sorry, jak to będzie troszeczkę nierealistyczne to wrzucanie na ten strych, ale inaczej się nie da. No w to wejście mnie tu wrzuć. Dobra. I weź mi te worki tu popodawaj. Troszeczkę już ich dzisiaj se sam wrzuciłem. Widzicie? To jest taki pelet jakby zmielony do świń. No, ale wam powiem, no, 3 maja, zbliżają się żniwa. Na szczęście te worki nie są takie ciężkie, one są. Weź je tak na krótki dystans. O! O kurde, uważaj! Rusek to nie John Deere. W razie to się do poładowarkę się pójdzie, ale myślę, że damy radę. Naprawdę myślę, że damy radę. No, jestem dobrej myśli. No nic nie zrobimy, leć po ładowarkę. No ten Rusek naprawdę nie spełnia troszeczkę tych naszych wymagań. Wieź tu tą, wieź tu, tu sobie otwórz bramę i se wieź nią. O, tu mamy trochę rzepaku. No to jest wszystko na sprzedaż, nie? O, to jest wspólne z naszym wujem. Nasz wujek, nie masz... Nie ma miejsca na zboże, to... O, na przykład teraz, dwa, trzy są jego, ten rzepak jest nasz. No i ta kukurydza jest nasza. Taki bo to jest taka, to jest dosłownie jeden budynek, w którym jest upchane wszystko. Tak tylko... Jedzie czy nie? Jedzie. Czekaj, w ogóle po co są te bramy tu otwarte? A, jak wrzucali to śmieszne zboże, to... Jak wrzucali to śmieszne zboże, to tu było wszystko pootwierane. No widzicie, i to jest maszyna, kurde. No nie jeździ po tych widłach od Ruska, człowieku, one się znowu połamią. O, dobra. Podjeżdżaj. Musisz tym paleciakiem tu wjechać. Bo ja ci tego nie będę sięgał z powietrza. To jak najwężej, jak najwężej.
Tak żeś mi to podał, że naprawdę. Weź te widły zwęż. Na maksa. I tak, żeby ten paleciak tu wjechał dosłownie do tego. Dawaj, podjeżdżaj. Mój tata nigdy takim czymś nie... Co ty robisz? No nie rozsuwaj tego, człowieku. Po to, że... Bo ty tym tu musisz... Ty tym musisz tymi widłami tu wjechać. O. Odjeżdżaj. Dobra. Uda teraz się stąd wydostać. Mario Telli. Mario Telli. Tella Skibidi Balotella. O, te worki nie są ciężkie, tak. Trochę je przeciągnę, no ale trochę. Nie no, ale naprawdę, to trzeba robić już te porządki na żniwa, bo jak będą wjeżdżać, bo oni nam ledwo wjeżdżają na podwórko tymi kombajnami, oni muszą tu od strony ogrodu jechać. Widzicie, rozsunął sobie jakiś królewicz. Dobra, dawaj, wjeżdżaj. No, trochę pociągnę, no ale nie wiem, czy mi się uda. No i już prawie... Nie. Źle żeś pojechał. No bo wcisłeś mnie, kurde! Nie umiesz Czemu ty żeś to rozsunął na maksa? No, do tyłu, bo widzę, że ty człowiek... Do tyłu. Ojciec, ty się na tą ładowarkę nie nadajesz. No, te widły muszą wejść, no, na górę, o, już prawie, no jest, do tyłu. Dobrze. Jeszcze tylko jeden. Koniec tej użeranki.
Jeszcze tylko dwa.
A, dobra. No, jeszcze tam jest jeden, dobra. My do Ruska mamy tak, łyżkę, palecioka i te widły. Może ten paleciak to wiecie do czego głównie jest? Do tych nawozów, szczerze. A nie do tego Pigfooda. Tego Pigfooda, ten pelet kupujemy dopiero przez... Dobra, dawaj do tyłu.
Widzicie, no i się zmieści tutaj wszystko. I macie żarcia. I w sumie im więcej, tym lepiej, bo chociaż się nie będziecie musieli męczyć ciągle, żeby jechać i kupić. Kiedyś ludzie u nas kupowali po worku świeże. Bo my kiedyś tam, gdzie stoi ten niebieski major, to kiedyś tam miał taki pan, miał taką mielarnię. To w tej mielarni on robił właśnie takie pasze, coś takiego. No i patrzcie, no i na przykład wziąłbyś taką pszenicę, taki cały kubeł pszenicy na te dwie przyczepy, co mam w stodole. I byś mu to zawiózł, to on ci zrobi coś takiego, nie? Bo tam jeszcze doda ten taki. Kiszonko. To coś takie, co kiszonki w ogóle. No. No, ale tak to jest fajnie, bo... Ja widzę, jak tam manewruje tym to. Jeszcze chwilę poczekam. Trzeba będzie tę ładowarkę troszeczkę wyczyścić i schować. Znaczy sadzarka, nie ładowarkę, matka. Weź tam wymierz w to. Ty, że ci to na razie średnio idzie tam. Bo tamten się z tą debil się z tą budową się rozłożył, a dalej jej jeszcze nie zrobił. Wczoraj był coś tu niby składać, coś se lepił. Bo mu tą przyczepę podstawiliśmy jako taki stół, nie? Ona i tak będzie miała podłogę wymienioną na metalową. Bo to jest na... Ona kiedyś nie była nasza, ale już jest nasza. Ona kiedyś była wuja. Czekajcie, bo skibidi jedzie. Dobra, dawaj! Nie tak szybko się, kurde, świnia rozciągnie. Bo się ten obrazek świni się tak rozciąga. No dawaj jeszcze, wjeżdżaj, wjeżdżaj. No, dawaj do tyłu. Poczekaj, poczekajcie chwilę, muszę coś sprawdzić w telefonie. Nie, nie jest źle. Trzeba będzie zadzwonić za chwilę. Ej, a ty po mnie, a ty mnie stąd nie weźmiesz, aha. A ty mnie ruskiem stąd na pewno ściągniesz. Jedzie na PGR odstawić. No ale chociaż... Ej, bo zbliżają się te... I to jest, będzie taki bardzo zimny maj. Przybieg. Weź ruska i mnie stąd. Ja mam lęk wysokości, jeszcze mi kazałeś te worki tu forsować.
Nie wiem, ja bym sobie to robił tu. Dobra. To co? Szykowałem się do łurki, to pojedziemy łuroć.
Ej, a to pole jest takie duże, bo tak to pożyczył z PGR czy tam 912 i bym ci pomógł trzykibowym pługiem.
Malutkie!
A to dobra, to nie.
Czekajcie, znowu mi coś ktoś na telefonie, kurde, napisał. Znowu o tym polu! Że mam się śpieszyć i zaorać. No jest tam na biednych chatach, a tam to lepiej z ludźmi nie zadzierać.
Młody, jakby co, to ja tam będę ze sklepem tę łąkę kosił za PGR-a. Tam gdzie mają PGR, bo mam dzisiaj kosić.
No dobra. No, widzę, że się szykuję. Już dzisiaj koszenie trawy na PGR-ach. Ja się musiał tam zatrudnić, póki są miejsca. Widzicie? To jest to. Są te głupie, biedne chaty. To tak nie lubią rolników troszeczkę. No ale cóż, dostaliśmy ziemię po kimś z biednych chat, to raczej... Wie, w najgorszym stanie jest to całe opłotowanie. To opłotowanie jest zardzewiałe. Grzyb już grzyb, normalnie grzyb, wszystko przeżera już te sztachety. Nie wiem, gwoździe powystawiane. To jesion, to tu już nie jest kolorowo, szczerze, zrobieniem tego. Bo widzicie, tu się... No bo tu to poorasz troszeczkę przy płocie, no to wiesz, no to troszeczkę to wzejdzie. Ale... To nie jest pole w dobrym stanie, tak jak powiedział właściciel. To jest pole, które jest po człowieku, który mieszkał na biednych chatach, czyli po tym, który tak naprawdę... To są najlepsze ziemie, to są ziemie rybackie. Tu kiedyś było tu kiedyś wody ile było na tych kurde ziemiach. Tu niby ktoś tą działkę też sprzedaje, tu będzie odgrodzone i będzie zrobione niby, ale... Czy to prawda? Ja nie wiem. Bo trzeba jak najbardziej się w te pola teraz zaopatrzyć, bo teraz jest u nas ból właśnie z polami, bo nikt nie ma żadnych. Bo calutkie sołectwo bierze pola, bo się nie podoba skład gleby. Nam na ogrodzie nie wezmą, bo to jest na naszym terenie. To jest ogród, to się jako ogródek liczy. My to mamy w papierach, że to jest ogródek.
Ale widzicie, no jakoś idzie to oranie. Trzeba te okładnice wszystko. Kurde, jeszcze tu sarny po drogach na biednych chatach latają, nie? I się. Dobrze, że mam trąbitko w 30, bo tak to już by było źle. A dzisiaj i tak tego całego nie będę orać, po prostu miałem zacząć, żeby ktoś widział, że jeszcze uprawiam, nie? No ale te krzaki trzeba potem. Te krzaki to trzeba jakoś mocniej chyba forsować kiedyś. Trzeba się kiedyś umówić tam z PGR-ami, to oni nam to sforsują. Te krzaki tu. Na tym polu. No to pole jest zakrzaczone wszystko, kurde. Na tym polu to kiedyś to niby tyle ugoru kiedyś rosło. Jak już po tym stawie, jak kiedyś tu był staw, to tu kiedyś jeszcze był ugor przez parę lat. Nie, bo potem to kupił taki ten biedny rolnik, co ma tego majora, nie? To on to potem kupił i oni się potem do niego z tego zakładu się tam do niego czepiali, że ma nie tą klasę, no i mu to zabrali i to dali to na jakąś kaucję. Ja to właśnie, wiecie, podejrzałem tam z ojcem. Ojciec stwierdził, że no nie ma co, no bierzemy, bo i tak jest za darmo. Bo to ziemia kaucyjna, no to na pewno za darmo musi być. No na aukcji normalnie, no była kiedyś, by pojechaliśmy na jakąś imprezę i normalnie chłop na aukcji rozdawał numery, normalnie podawał numer 156, dajesz kasę, jedziesz sobie obejrzeć i wracasz, nie? I wracasz z ofertą. Ale gościu powiedział, że nie ma wypapierkowania, to kurde. To musisz czekać, aż ci ta komunalka ci to wszystko porobi. Bo to jest pole, pod którym jakbyście się wkopali tak mega mocno, to macie normalnie te szambo i w ogóle. Nasze wiejskie szambo macie. To jest to świństwo jedno. I przecież tego nawet jakbyście chcieli, to już teraz nie kupicie, bo to tylko na jakichś aukcjach czy coś wygracie. Bo jeszcze jakieś 3 osoby ze mną o to grały u nas ze wsi. A potem to tak, z Januszowa i z Brzeźna chyba ktoś jeszcze. Dobra, powoli będziemy kończyć z tym filmem. Tu. Kurde, no mówiłem, że jeszcze chyba za chwilę rozwaliłem to światło. Przez te gwoździe w płocie śmieszne. Wcięło mi się kurwa. Ale dobra, ja idę kończyć z wami. Do zobaczenia. Cześć.